Siemanko, to ja Hubert Mechanik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj omówimy sobie właśnie update 4 lipca 2023 roku. Jakby ktoś się pytał, to było właśnie wczoraj po 20:10 wyszedł update. A dzisiaj chciałbym pokazać, co w nim było. Ogólnie tutaj macie rozpisane parę rzeczy. Ale to może przejdziemy na razie tutaj. Po pierwsze, pierwsza rzecz, jak się wchodzi w wybieranie samochodów, ogólnie wszystko jest tyle samo, ale jeżeli... Nie, tu już za daleko. Wejdziemy w BMW E46 M3, to ona kosztuje 96 tysięcy, a nie 48, tak jak miała wcześniej. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i zobaczymy, ile osób właśnie posiada te BMW. Więc tak, ono kosztowało 48 tysięcy, a teraz kosztuje 96 tysięcy. Jeżeli ktoś je miał wcześniej kupione, to nie musi żadnych pieniędzy dopłacać, spokojnie. Po prostu teraz osoby, które będą chciały teraz kupić te BMW, po prostu muszą więcej pieniędzy na nie wydać. Więc było trzeba wcześniej kupić, było dużo lepiej. Ale te BMW to nie jest główny temat. Główny temat to jest całego przebudowania troszeczkę, można powiedzieć. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że tutaj ta droga miała iść Sławno-Darłowo. Ogólnie nie wiem, kiedy ona będzie, ale miała być. Ale na razie chodźmy na trackerów. I pierwsze co wejdziemy, ukazuje się nam taki widok. A oto jest stara baza tirów, a to jest nowa baza tirów. Wiem, troszkę na niej ścina, bo dużo osób jest. Dużo trackerów jest, strasznie, strasznie dużo trackerów jest. To ja może wezmę tira, to na razie nie, to nie będzie ścinało tak mocno. Tu. Chodźmy. Jeszcze omówię taki temat, że doszły 3 nowe tiry. Terenówka była. Doszło te oto Iveco, co nie? Takie oto Iveco. No, może za bardzo dobre nie jest, za szybkie też nie jest. 19. Ciekawe, czy kilo, czy ton. Renówka była. Mercedes był. Ten MAN chyba też był. DAF też był. Scania. Odnowione dźwięki ma.
Volver był, no przecież sam go posiadałem, ale już sprzedałem, bo był mi niepotrzebny. Doszedł, nie, ten DAF też był, przepraszam. Doszedł ten oto piękny man, który może za szybki nie jest, ale też za lekki też nie jest. Ten man, on jest ogólnie w koniach jest lepszy niż ten Volver wcześniejszy. To jest Volver? Tak, Volver. W prędkości jest niestety słabszy i Volver jest lżejszy. Ale jeszcze no ten Mercedes był. Mój Volver, którego posiadam od poprzedniego odcinka. I doszła nowa Scania. Nowiutka Scania. Tak ona się oto prezentuje. I moim zdaniem jest to słabe, bo ta Scania waży 30, ten Volver waży 19, 20, można tak powiedzieć. Napęd tył i ten, i ten. Siedzenia i ten, i ten tyle samo. Prędkość 205 i konie mechaniczne 750. A ta Scania ma prędkość 200 i konie 730. Więc według mnie taka średnia. Średnia inwestycja w tą Scanię, jeszcze droższa o 25 tysięcy. Czy to się nie... Widać, że ten Volver ładniejszy. Dużo ładniejszy, nawet środek to widać, potwierdzi. No może środek w tej Scanii może być ładniejszy. Czemu tu jest kamerka z tego miejsca? Dobrze, nieważne. Przechodzimy tir i pokazuję. Czarny się zrespił, super. Więc tak, to jest baza tirów. Tu jest pierwsza stacja, magazyn powiatowy Sławno. O, lody pani Gosi ze mną jest nawet. Super. Dla każdego coś dobrego. Proszę, tutaj mamy Smardzewo, Malechówko, Sęczkowo, Malechowo, Malechowo i Darłowo. Milk. Mleczarka nowa. Oby... Tak muszę. Teraz tutaj się wycofamy.
I pojedziemy do drugiego przystanku. Tutaj mamy drugi przystanek. Chwileczkę, ja tam podjadę i muszę coś załatwić. Dobrze, mi tutaj telefon. Musiałam wyciszyć telefon. Tutaj jest druga baza. Agrobud. Tak. I tutaj mamy takie rzeczy jak cement i gravel. Niczym to się nie różni. Tyle samo drogi do Darłowa na Port Speed, bo tam on jest jakby rozbudowywany, znaczy nie wiem, jak to powiedzieć, że go jakby rozwalają czy coś takiego, już tam napisu nie ma. Teraz jedziemy do trzeciej stacji. Trzecia stacja jest nsoil.pl, czyli tutaj ogólnie bierze się paliwko. Ja akurat te paliwko wezmę sobie na Darłowo. Tak oto ta beczka się prezentuje. Tylko tutaj jest taki kłopot z wycofywaniem. Znaczy wycofywanie też, ale też z wyjazdem jest. O, tutaj trzeba tak wyjechać, żeby on się nie zahaczył o ten kant. I jeszcze, żeby miał siłę wyjechać tamtędy. I jeszcze trzeba przypomnieć także, że te naczepy zrobiły się cięższe. Znaczy nie zrobiły się, tylko zrobili ich, że są cięższe niż były poprzednio. Tutaj muszę niestety sobie pomóc, bo bym miał ciężko wyjechać. Tutaj jeszcze przez ten... Otwiera się brama. Przez ten przejazd ciężko jest wziąć. Wyjechać też. I tu jest czwarty przystanek, czyli drewno się zwozi. Zatrzymam się tu. Wiem, że mogą niektórzy jechać. Tak to wygląda tartak. Nie mogę wziąć niestety, bo już mam tą paczuszkę. Ale odwieziemy tą paczuszkę, żeby wam pokazać, widzowie, co się tu zmieniło. Tutaj ta stara budka, w której się brało wcześniej paczki. Tutaj ten budynek chyba pamiętacie. Ogólnie troszkę słabo, że te naczepy są cięższe, bo ciężej się z nimi rozpędza. I nie tylko. W ogóle też te duże budynki bazy tirów są takie uciążliwe, że Są lagi. Czy ja go też wywaliłem, czy tylko on się we mnie wywalił? Nie wiem, wiem, że te BMW się we mnie wywaliło. Dobrze, ale jedziemy dalej. Mocny tir, 375 tysięcy. Da się jeździć. Odwieziemy sobie jedną paczuszkę. Oczywiście na Darłowie się nic nie pozmieniało, głównie to dotyczyło ten update bazy tirów. I może jeszcze kolejny update będzie dotyczył tej drogi z Darłowa do Sławna, ze Sławna do Darłowa, kto jak woli. Bo tak jak słyszałem ogólnie, to ta droga powinna być zrobiona dlatego, bo jak wiecie, na tej drodze 37 tutaj, chyba to jest droga krajowa 37, zdarzały się takie wypadki. Tutaj na przykład się zdarzały wypadki. Tam się zdarzały w Sęczkowie na torach wypadki. Tam na Rusko też się zdarzały wypadki. A tak ta droga będzie specjalna dla tirów i tam tylko tiry będą jeździły. I te inne samochody nie będą im przeszkadzały oczywiście. Nie wiem, czy na pewno tylko tiry tam będą jeździły. Kto będzie miał dostęp do tej drogi, bo tego akurat nie wiem. To mogę się przyznać, że nie wiem. Ale dobrze, że już trochę twórcy pomyśleli nad tym, że tutaj się zdarzają wypadki. Nowe naczepy, też dobra rzecz, nowe tiry, też dobra rzecz. Pociągi będą rzadziej jeździły. Ale ogólnie też taka jest możliwość z tych lagów, że to albo wy macie słaby internet, albo po prostu wszystko tak ścina. Co on ma za tira? Bo ja nie wiem, czy go mogę wyprzedać, czy nie. Dafa. Ej, to nie, zatrzymał. Dafa to ja przy większej prędkości bym mógł wyprzedzić. Znaczy, teraz to nie, bo teraz to on się szybciej rozpędzi ode mnie raczej tym Dafem. Ale już w większej prędkości DAF chyba ma 145, jeżeli się nie mylę. Ale widać, że teraz zwolnił trochę, to ja go ścignę. Może. Mnie zwolnił jeszcze. Widać już, że wygrywam. O nie, on wygrywa jednak. Co ty tym DAF-em chcesz zrobić?
Widzowie, najgorsze jest to, że tu są straszne ścinki. Przez ten update. Oj! I teraz zdarzył się taki jeden z wypadków, że się zaklinowaliście tak na drodze i z poprzednimi naczepami było łatwiej to wyciągnąć samemu, nawet tym tirem. A teraz trzeba sobie pomagać. Nawet on ma ciężko ruszyć. Włączę sobie... No, kolejny. To bot jeszcze. Kurczę. Czemu każdy mi dzisiaj przeszkodzi z tą paczką? Co im się stało? Każdy jakoś dziwnie jeździ pijanie. Wyciągnij go. Szybciej. Czas odcinka leci. 20 minut miałam to zrobić. Za chwilę będzie 20 minut. A ja nie wiem, czy zdążę dowieść to w ogóle. Na razie jesteśmy na zakręcie. Skrzynię biegów mamy, że sam sobie zmieniam. O, zapomniałam się. Kurczę. W każdym razie to sobie dowiozę. Tutaj też jest taki plus, że tutaj gdzie był fotoradar jest tartak. I ten zjazd, ta dróżka, to jest tam, tam jest tartak. I w ogóle ten znak, że uwaga, fotoradar. Nie musicie się nim przejmować, bo w tym lesie wycofano ten fotoradar, ale co jakiś czas może stać tam policja. To jest ta właśnie poprawiona rzecz, jeżeli chodzi o las. Nie ma fotoradaru, można szybciej jeździć, ale trzeba być ostrożny, bo tam może być policja. I to jest taki delikatny podstęp, można powiedzieć. Że przyjedziesz i nie ma fotoradaru i tak ciągle jeździsz, a nagle policja jest 2,5 tysiąca. Na przykład dzisiaj lody pani Gosi, jak mu rano powiedziałam o tym fotoradarze, to nie mógł dowierzać. Musiałem sam pokazać, że przejadę 200 na godzinę przez ten las i nic się nie stanie. No i się nic nie stało. Ale trzeba być ostrożny.
Tutaj wolniej już jadę. Darłowo BH. BH. Darłowo BP. To jest stacja. Ta stacja tutaj. Nasza stacja. I zarobiliśmy z tego 4,5 tysiąca. I to jest największa przesyłka, jaką można dotychczas na razie wziąć. Czyli 4,5 tysiąca. Wcześniej było to 5,5 tysiąca właśnie tutaj na porcie Spet. Ale jak widzicie, tu jest plac budowy. Teren rozbiórki. Jest nawet odpowiedź, że to jest teren rozbiórki. Ciekawe, po co przewozimy tutaj cement i gravel. No jedź. Jedź. On tutaj odwozi, konkretnie się tutaj odwozi. Ale to tak. Mam nadzieję, że ten update Wam się podobał. Z tego odcinka to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!